Siemano, śmietnikowy z tej strony. Normalnie Boże Narodzenie, to wiecie, że jak to według tradycji musimy sobie po prezenty chodzić sami. Sami sobie chodzimy po prezenty, bo pomijając ubrania dla nowych użytkowników, wszystko ubieramy się z hasioku. Także czapeczka z hasioków, bluza z hasioku. Powiedzcie, czy fajnie kolorystycznie to dobrałem, te hasioki dobierałem, te ubrania. Spodenki z hasioku Vistula normalnie. Zegarek z hasioku Festina, wszystko ze śmietnika, wszystko róbcie ze śmietnika, pamiętajcie, nie ma co się naprawdę wstydzić. A tutaj mam taki hasiok dla was, że po świętach jakieś zabawki jakieś powyrzucali normalnie, wszystko pełne, wszystko wypchane. Tutaj zamek i ja już od razu zauważyłem, że jest ten ziutek z krainy lodu normalnie, patrzcie, wyrzucili zamek z krainy lodu cały. Także zobaczymy ten zamek, zaraz go otworzymy. Co oni tu wyrzucili na ten hasiok, to normalnie zaraz to sprawdzimy. Są worki, są jakieś rzeczy, nie wiem, listwa jakaś, asortyment, że tak powiem, ten świąteczny, czyli choinki. Przerwa spowodowana była brakiem latarki odpowiedniej, kamery odpowiedniej. Coś chyba to lustro odbija nam nieprzyjemne światło, no nie? A tak w ogóle to lustro wyrzucili z PRL-u takie. Co możemy od razu zobaczyć. Tutaj co wyrzucili? Jakieś pobite stroiki. Pobity stroik. Co tutaj dalej mamy? Co to jest? Jakaś paczka, puste kartony. Firanki, kołdry, tak? Patrzcie tutaj, ty. A cała skrzynia normalnie woreczków strunowych, ale jaka wytrzymanka. O, zabawki. Może co mamy? Super Mario. Co tu mamy jeszcze za zabawki? Zaraz to wszystko zobaczymy. Jakieś klocki, złączki. Fajna nawet ta złączka. Te astre, wieloryby, Super Mario, Lego. Jakaś taka skrzynka z Lego. O, metalowe autka to zbierają. Lamborghini Gallardo. Od Brago. Czy Brango. Fajnie. Lamborghini Diablo. No i co tutaj? Te woreczki strunowe to masakra. Patrzcie, ile tego jest. Ja bym to wyciągnął, ale nie wiem, jak to wam pokazać. Ile tego jest. Jakiś karton normalnie. Potrzebny będzie. Przerzuty zrobimy.
Przerzuty. Sprawy świąteczne, to wiecie. Ile tego jest, trzeba zobaczyć. Oszacujemy, ile tych worków jest. Ile tu może być? Takie paczki, ile mają takie paczki? 50 czy 100 od razu? Patrzcie, jakie wory. Te paczki worków takich strunowych rzucili. Taki. Tu już mamy dwie. Dwie paki. Co dalej? Patrzcie, więcej tego jest. Same wory. 100 razy piszę, 120. Nie wiem, ale to jest jakaś cieńsza paczka. Tutaj mamy taką pakę. Pełno tego, pełno worów strunowych. Zobaczcie. Masakra. W sumie ile to punktów? Patrzcie, ile to punktów może być, jak myślicie? Co tu jeszcze jest? Podkładki, a to zaraz, te worki strunowe. Ja. To sięga po samo dno. Cały skarb worków strunowych. Setki tego jest. O, małe sztuki nawet są. Małe, o. Pełno tego tutaj. O. Pakujemy. Bierzemy te worki. Będzie z 1000 sztuk, no nie? A po co wyrzucałem takie worki? Co to jest? Nie wiem, zaraz zobaczymy dalej. A więcej tego, więcej jeszcze. Całe takie pakiety tych worów strunowych. Mega. Ile tam jest? 50? Nie wiem, ale tu będzie tu z 50. Z 1000 będzie. Takie rzeczy wyrzucają na pakiety. Zobaczcie. Wory strunowe. Dalej. Więcej tych worów. Takie rodzaje mam. O, całe paczki, następna paczka jeszcze. Cały worek worów strunowych wyrzucili. Co jeszcze? Zaraz zobaczymy. A to chyba są do nich opakowania. O, to jeszcze oryginalnie je opakujemy. Tu jest napisane. Torebka strunowa. 60 na setka. Tu była setka, a tu też setka. Taki pakiet to setka. Nie wiem, to parę punktów będzie, no nie? Także fajnie, to weźmiemy. To może być. Te co rzeczy to będziemy brali, to będziemy tutaj odkładali, no nie? Te firanki, zasłonki, sam nie wiem, ale ładny obrusik może być. Luknijcie.
Nie chcę rozkładać, brudzić, ale ładnie tak spakowany. Poszewka na kołdrę może teraz być. Weźmiemy, to weźmiemy. Co dalej wyrzucili? Co to jest? Co to za podkładki? Papirowa podłożka. Podłożka jakaś papierowa. Worki to nie wiem. Ale to jest to, co tu było. Gdzie to było? Spakowałem to? Nie, nie spakowałem. Jeszcze więcej worków strunowych. Także pakujecie te worki strunowe normalnie na koparki. Takie coś na razie mamy. Papierowa podłożka, tak? Co to jest ta papierowa podłożka? No, jakieś papierowe podłożki. Ale weźmiemy, no. No, zobaczymy. Też weźmiemy papierowe podłożki. Ciekawi jesteście, co tu wyrzucili. Ja tu widzę piłkę. A to co to jest? O. To też możemy wziąć, no nie? Te zabawki. Pewnie, że tak. Do jednego worka. O, minionki jakieś, kurcze, Mario tutaj wyskakują. Miniony małe. Delfiny. O, do superzingów pojazdy. Police. Wy się znacie najbardziej. Pamiętam, jak powiedzieliście mi wtedy, zaradziliście, że jeden ten super zinc 70 punktów aż z X-em był wyceniany. Także spoko. Może być. Też weźmiemy. Pełno tego wyrzucają. Co tu wyrzucili? Co to jest za skrzynia? Ty, to się blokuje. A, to jest do malowania chyba. Zobaczcie, bo tu trochę pędzlami na ten trzeba co zmieniać można. Sztaluga normalnie taka. Przenośna sztaluga. A możecie tutaj chyba. A w środku pędzla, tak? Tylko jak to tworzyć? Jest jakiś od... O ja nie wiem, trzeba to sprawdzić. Tak, tak, to jest taka sztaluga przenośna. Że taką sztaluszkę wyrzucili. Fajna rzecz. Zawsze marzyłem, żeby do lasu pójść sobie i namalować obraz. Spotkać tam lisa i go normalnie namalować. Ale oczywiście razem ze mną. Tylko kiedy my te nasze takie drobne marzenia, skromne w sumie, zrealizujemy? Jak to normalnie nastało tutaj minus 6 stopni. A u was ile? Jaka temperatura tam jest na Ryona? Dalej jakieś bombki. Co tu wyrzucili? Patrzcie, co to jest? Mała karimatka. Taka mała karimatka. Jeszcze widzę jedna. Więcej nie ma. Dobra, weźmiemy te karimatki też. Karimatki małe wyrzucili. Piłka Sledgiego będzie dobra. Trzeba ją podpompować chyba, nie?
Tak. Gdyby była zła, to by w ogóle powietrze nie wyskoczyło. Bo całkowicie powietrze wyskoczyło. Dobra piłka Sledziego. Piłki Sledziego wyrzucają polskie hasioki. Jeszcze 2025, ale parę dni normalnie już i będą polskie hasioki 2026. Tutaj co tu jeszcze wyrzucili? Ja pierniczkole. I tak powiem, co to jest? Trzeba to wszystko wykolebać. Co tu wyrzucili? Zamek w Srebrnej Dolinie i inne nieznane baśnie duńskie. O, to coś może być ciekawego. Może weźmiemy. Euklidesem zostaniesz. Stare perelowskie te książeczki. Nie wiem, czy to weźmiemy. O, kamienie jakieś ładne. Co za kamienie? Jakaś muszelka? Co to jest? Zaraz to trzeba sprawdzić. Rękawiczki, kamienie, supermeny, monety. Co to jest? Figurka Superman. Weźmiemy. Figurka taki. Figurka pingwin. To do figurek weźmiemy. Super Maria figurka. Z Maka, z McDonalda chyba. Pełno tych Mariów leży, tych figurek. O, nawet złoty, gumowy, ty ten fajny, patrzcie. Podpisany. Z czego to figura? Orientuje się ktoś z was? Kamyczki takie, skrzypeczki takie. Skrzypki małe. Kamienie, bryloczek, pierścionek. Ale coś tu powiem wam, tam jakby było. Nie, to tutaj osadzone jest, ale sprawdzimy. Kamyczek rybka, ty ładny. Kamyczek rybka, inne kamyczki. Taki kamyczek grzybek. Szkiełka takie. No ładne. I różne kamyczki takie. Fajne. Też weźmiemy. Oczywiście. Co jeszcze tu wyrzucili? Rękawiczkę to nie. O, 2 grosze jak najbardziej. Znowu Harry P. To też kamyczek. To już nic. Ale jest druga rękawiczka. O, pieniążek. 2G. Dwie fajne rękawiczki. Ładne nawet. Radziecka. Takie.
Też weźmiemy. Kamyczek. Tak samo. I mamy już drugi pakiet do wzięcia. Patrzcie, co taka selekcja na razie idzie. To weźmiemy, a to nie wiem. A to ewentualnie o tej te baśnie w Srebrnej Dolinie. Co jeszcze tu wyrzucili? Polskie śmietniki, nastaje wieczór, nastaje noc, czyli nasz ulubiony klimat. Teraz się dopiero zaczną poszukiwania. O, torebka jakaś. Co tu jest? Coś fajnego? A, jakieś ciuszki, no nie? Ciuchów to będzie kabel? Do czego prowadzi ten kabel? Zaraz wam powiem. O Jezus. Spodenki weźmiemy? Jaka firma? Firma Baby Sister. Ty Baby Sister jesteś? Baby Sister? Nie wiem, zobaczę. Zobaczę. Chodźcie, wrócimy do tego naszego... O, zobaczmy ten zamek. Czy to jest w ogóle to, co mówiłem? Pułak się rozkłada, czy nie? Trzeba odkluczyć kluczyk. I mamy zamek. Nakładkę nakładamy. I zaraz wielkie przedstawienie będzie. Wielka Wigilia. I teraz... Fajny. Ty, brakuje tego. Jeszcze kogo brakuje? Płaszczyk. A to nie jest Kraina Lodu, czy Kraina Lodu? To dlaczego ten z Elzy siedzi w oknie? To fajny zameczek taki. Ma się pobawić. Ja tu bym patrzył, schody normalnie. Są te schody na górę. Ładny, ładny zamek. Takie rzeczy wyrzucają. No nieładnie, nieładnie, naprawdę. Cały dookoła. Ale to powinno na spodzie pisać, czy to jest z Elzy. Ten zameczek. Na spodzie to powinno pisać. O, tylko to teraz wziąć i się dowiemy. Co pisze? Disneya. To jest Hasbro. Disneya z Hasbro. Rocznik 2019, 6 lat. No czyli jest z Elzy. Zamek z Elzy, Kraina Lodu. Eleganckie znalezisko. Składamy. O tak. Dołączamy do znalezisk. Możemy to wziąć jak najbardziej, Krainę Lodu. W środku jeszcze wam pokazywałem, co można tu z nim porobić. Może normalnie wszystko. Wszystko możecie w tym zamku. Pa. Co to? Obiad. Dobra. Poczytamy książki.
Normalnie. Miejsce na książki! I tu powinna być książka nasza włożona, także nawet to nie jest tylko dla najmłodszych użytkowników zabawka, także dla tych starszych. Tu mogą być książki, obrazek znajdziecie, to tutaj kładziecie, prawda? No i tak dalej. Zobaczmy, co dalej wyrzucili, bo zimno się zaczyna coraz bardziej robić. Ta listwa, co to jest? A, to jakaś... Ale nowa ta. Do... Pchacz do wody. Nowy pchacz do wody, patrzcie. Fajne. Weźmiemy pchacza do wody. Nowego, co tu jeszcze wyrzucili, zobacz. Lampki LED będą. Co to jest? Gwiazdka ciastka. Tu jest. Nie wiem, czekajcie. Zaraz to sprawdzimy. Tak, chyba nowe lampki LED, z tego co widzę. To były zapakowane. Zajrzyjmy do środka, ale na potrzeby to niestety są te. A to nie są te, ty tam coś jest pod tymi lampkami, może być jeszcze. Sypnę, to będziemy wiedzieć. Ale fajne, nowe. W opakowaniu. A to mogą być te lampki nawet z akumulatorem, z ładowaną. Cały taki... Nie, bo tu są dwa zestawy chyba. Dwa zestawy lampy. Jeden i drugi. Dwa zestawy lamp choinkowych po świętach. Całkiem, całkiem naturalne. Dobra, spakujemy je zaraz, zobaczymy, co dalej tutaj jeszcze jest. Jakie mamy zestawy? Co to jest? Abecadło. Jakaś gra. O, abecadło. Trzeba sprawdzić, czy to wszystko, czy to całe. Nie wiem, zobaczymy. Ja tego powiem wam, nie wiem. Zobaczymy. Fajne, fajne te na choinkę. Ozdobne te całe sznurki. O, to jest ładne, zobaczcie, całe to. Wałbrzych. Piękny dzbanek taki z Wałbrzycha. Dzbanuszek. Susjerka, czy co to jest? Ale śliczny. Śliczny, śliczny. Manufaktura Wałbrzych. Polskie śmietniki. Manufaktura Wałbrzych, pamiętacie, jest zawsze wieczna. Na haszokach wiele rzeczy jeszcze można z tej manufaktury znaleźć.
I co tu jeszcze wyrzucili? Zobacz. O, patrz, jaki fajny. Ty. Widzieliście, to wazonik czy karawka taka? Ale ładne szkiełko. Ładne szkiełko, ładna karawka. Taką karafę wyrzucili. Super. Fajne znalezisko. Coś jeszcze jest? Tu, a ciuszki. Tam są już takie rzeczy. No i co? Dobra, tutaj. O! A, punkty! Raz, dwa, trzy. Pamiętajcie, butelki to punkty. Te to są w Biedronkach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 punktów. 8 punktów normalnie do zamiany w Biedronce. Butelki po jeden punkt są. Także zamki, takie znaleziska, ja się tu się rozejrzę. Może coś tam będzie, a na razie to normalnie kibel mamy. Chcecie zajrzeć komisyjnie? A tam byście się zdziwili normalnie, a tam jeszcze normalnie brylanty. Nie ma nic. Dobra, lecimy dalej. Polskie śmietniki 2025. Co oni po świętach wyrzucą? Lecimy dalej, robimy nockę i będziemy tutaj normalnie patrzeć, jak ludzie święta spędzili. No, do zobaczenia na rejonach.